No witam, witam. Ciekawe, jak nam mijała wiosna. Wiem, ciepło jest ogólnie. Cieplutko. Niektórzy już sobie robią grilla, ogniska wieczorami, bo jest ciepło. Mam nadzieję, że lato będzie zajebiste. Ale klimat się nam się zmienia. Nic nie wiadomo co i jak. Mam nadzieję, że lato będzie zajebiste. Na razie początek wiosny. Zajebiście. A co będzie dalej, to się okaże w praniu. Jak macie jakieś propozycje, żebyśmy poruszyli różne tematy ogólnie, możecie do nas na stronę pisać Bonzo, Tiger i Cobra do lajkowania, tam piszcie. Jak macie jakieś propozycje, żeby nakręcić jakiś temat, nie wiem, czy o poradnikach, czy o jakichś innych rzeczach, piszcie, nie macie czego się wstydzić, bo kto się wstydzi, ten może w życiu nic nie dostać. Dlatego pomyślcie, przemyślcie sobie te fakty, jakie tematy możemy poruszyć, żebyśmy zrobili jakiś filmik na ten temat, może jakieś poradniki, może jakieś pomoce naukowe, czy coś. No zobaczymy. Tylko nie jakieś głupie coś, bo za głupie po prostu nie będziemy robić filmiku. Mam nadzieję, że będziecie lajkować i trzymajcie się, bo zaraz będzie lato, a my się zaczynamy wybijać. Najpierw w Ozorkowie w sobotę, później 6-7 maja w Łodzi, Piotrkowska 29. Też będziemy tam, też będziemy brali udział w imprezie. Szykujcie się, szykujcie, żeby nas osobiście poznać, pogadać inne rzeczy. Tak jak mówię, postarajcie się, dam info, że będziemy jeszcze na pewno. A ogólnie zrobiliśmy zapowiedź sprawy 6-7 maja ogólnie Piotrkowska 29. Tam będziemy. Start jest chyba o godzinie 19. Będziemy. Chcecie z nami pogadać? Poza, nie ma sprawy. Jesteśmy otwarci dla was. Macie jakieś pytanie czy coś? Nie ma sprawy. Zawsze odpowiemy na wasze pytanie. Tylko nie wstydźcie się.
Bo wiem, zwróciłem uwagę w Bazalkowie, że niektórzy się wstydzili do nas podejść, zapytać się o głupie zdjęcie, czy możemy. No wiem, no bo wy mówicie, że gwiazdy. My nie czujemy się być gwiazdą. Po prostu lubimy to robić. Tylko wy nas promujecie. Wy mówicie, że jesteśmy gwiazdą, a my jesteśmy normalnymi człowiekiem. To, że robimy vlogi, to nie znaczy, że jesteśmy gwiazdami. Po prostu lubimy to. Przekazujemy wam informacje, przekazy inne rzeczy. Ale dzięki temu, że mówicie, że gwiazdy, to ogólnie dziękujemy za to, że uważacie na to, że jesteśmy gwiazdami. Ja na przykład nie czuję się być gwiazdą. Akurat robimy, bo robimy. Ale ogólnie dziękujemy za to. I się widzimy, tak mówię, 6-7 maja w Łodzi, Piotrkowska 29. Tam się widzimy, start jest o 19. Widzimy się. Elo.